I śmieje się. Piękna idzie za nim, bawi się.
Haniu, Haniu. O, jak ślicznie. Mam 3
Latka 3,5.
3.
Brodą sięgam ponad stół. Do przedszkola chodzę z workiem i mam znaczek z muchomorkiem.
Do.
Pantofelki ładnie zmieniam, myję ręce do jedzenia.
Stanę, żygam, wszystko.
Ja wszystko zjadam, kiedy gra muzyka.
Tak?
Jestem sobie przedszkolakiem, nie klaszczę i nie płaczę. Mamy ręku ram, tam, ram, tam, tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się wesele, bo kolegów dobrych mam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. To jest Wesoł i Mazgaje, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam.
Kalendarz dziś ważną datę wskazuje. Pani dyrektor na przedszkolaków Was pasuje. Ale zanim to się stanie, niech każdy z Was wykona zadanie. Proszę bardzo, każdy przedszkolak klaszcze w rączki 3 razy. Teraz wszyscy razem podskakujemy 3 razy do góry. Uwaga, a teraz próbujemy stanąć na jednej nodze. Uwaga, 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 wszyscy pokazujemy wesołą minę. Słuchajcie, super poszły Wam zadania, więc zapraszam do ślubowania. Wyciągnijcie 2 paluszki. 2 paluszki wyciągamy. Równiuteńko złączcie nóżki. Uważnie słuchajcie i za mną powtarzajcie. My, przedszkolaki, przyrzekamy, przyrzekamy. Buzię mieć zawsze roześmianą. Przyrzekamy. Nie płakać i nie szlochać.
Przyrzekamy.
Zabawki szanować, wszystko dookoła porządkować.
Przyrzekamy.
Choć jesteśmy jeszcze mali, zgodnie się bawić w sali.
Przyrzekamy.
Na spaniu nie gadać.
Przyrzekamy.
Nie sikać w galoty, bo potem dużo roboty. Uwaga, a teraz panią dyrektor tu zapraszam na pani specjalne zadanie.
Zapraszamy.
Głośniej! Chcemy poprosić o pas. Przedszkolakiem niech każdy się stanie. Zapraszamy panią dyrektor.
Bardzo proszę. Teraz będę Was ślubowała na przedszkolaków takim czarodziejskim ołówkiem. I jak dotknę każde dziecko tym ołówkiem, to to dziecko po tym dotknięciu staje się przede wszystkim bardzo grzeczne i bardzo mądre. I potem będziecie się uczyć różnych wierszyków i piosenek i będziecie nam występować, śpiewać przed nami i waszymi rodzicami. W związku z tym zaczynamy ślubowanie. Od kogo zaczniemy? Od najmniejszych czy od największych?
Może być z tej strony.
Tak, z tej strony.
Może być z tej strony.
Adasiu, ślubuję Ciebie na przedszkolaka. Podaj rączkę. Witaj w naszym przedszkolu. Wiktoria, ślubuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Podaj rączkę. Marcelku.
Marcel.
Tak jest, Marcel Zając.
Już jesteś prawdziwym przedszkolakiem.
Ślubuję, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Gratuluję, witaj w naszym przedszkolu.
Rączki będziecie mieć takie jak opowiadamy.
Ślubuję Ciebie, Kubusiu, na przedszkolaka. Dotykam Twojego ramionka. Witaj w naszym przedszkolu. Aniu, ślubuję <laughs> również, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Drugą rączkę podajemy, prawą, ta też jest dobra, ale prawą podajemy.
Super, świetnie wyglądacie.
Maju, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Drugą rączkę też, tak, prawą podajemy.
Ania?
Haniu, tak, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Gratuluję, witaj w naszym przedszkolu.
Świetnie, super, Ania, bardzo fajnie dziewczyna.
Nadiu, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Tak, drugą rączkę podaję. Szymonku, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu.
Bartusiu, pasuję Ciebie na przedszkolaka.
Pan Kodek. Pan Nie.
Witaj w naszym przedszkolu. Helenko, pasuję Ciebie i ślubuję tak na przedszkolaka.
Szymonek też był. Bo ty nie miałeś takiego.
Witaj w naszym przedszkolu. Haniu, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Marcelku, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu.
Tak,
Wiktor, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu.
Hania.
Zosiu, pasuję Ciebie na przedszkolaka.
Proszę bardzo, odbieraj,
Witaj w naszym przedszkolu. I Janeczek, pasuję Ciebie na przedszkolaka. Witaj w naszym przedszkolu. Gratuluję wszystkim dzieciom, że zostały przedszkolakami naszego przedszkola, które nosi nazwę jaką? Czy dzieci pamiętają? Jak nasze przedszkole się nazywa?
Ono.
Honoratka.
Honoratka, Honoratka. A wiecie, kto to była Honoratka? To była moja babcia, która miała na imię Honoratka i była bardzo dobrą i kochaną babcią. I na pewno wy też takie babcie macie, prawda? I je bardzo kochacie. Także ja po prostu nadałam przedszkole Honoratka, bo babcia Honoratka bardzo kochała dzieci. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego wam życzę.
I brawo dla was! Brawo!
Tak, odłożę czarodziejski ołówek teraz, tak, żeby mogła też bić brawo.
Jeszcze, no.
Pani dyrektor dzisiaj taką tremę miała, że się ślubuje i pasuje, jak nigdy.
To nic, ale dobrze było, fajnie.
Ale było dobrze. To znaczy, że jestem też bardzo przejęta tą uroczystą chwilą, tak jak wy.
Jeszcze
Tak.
to teraz może dyplomy dostamy.
Tak, to teraz wręczymy dyplomy. Bardzo proszę, będziemy razem wręczać.
Proszę, może pani dyrektor, ja będę tu starać się jak najszybciej.
Jeszcze raz, Janeczku, gratuluję.
Tak.
Proszę, dyplom na pamiątkę dzisiejszej uroczystości.
Proszę.
Zosiu, gratuluję, proszę bardzo.
Proszę bardzo, postaram się jak najszybciej znajdować.
Witorku, gratuluję. Wręczamy dyplom. Proszę bardzo, Marcelek, tak, Marcelku, gratuluję.
Marcelek tutaj jest.
Proszę, pięknie wyglądasz dzisiaj też. Następnie kogo mamy? Hanie, Sikosz, tak. Haneczko, gratuluję. Proszę bardzo, dyplom na pamiątkę ze słoneczkiem, żebyście się zawsze...
Trochę się znaleźć.
Lenka.
Ja mam takie same.
Mamy Helenę.
Ale nie mam, bo ja mam tabletkę.
Już szukamy, szukamy.
A ja mam coś takiego.
Helenki schowałam oczywiście.
A ja też mam coś takiego.
Schowałam jest Helenka.
Wow, ale fajna masz fajną siostra.
Helenko, gratuluję.
A ja w domu też mam.
Proszę bardzo, to jest dyplom.
Ale mi się coś zgubiło.
Nadiu, gratuluję.
A mi się nie zgubiło, jest tak.
Proszę bardzo, dyplom ze słoneczkiem uśmiechniętym. Szymonku, gratuluję. Proszę bardzo.
A, może
Maju, gratuluję. Oto dyplom na pamiątkę.
ja mam coś
Haneczko, gratuluję. Tak, oto dyplom twój na pamiątkę.
Nie, teraz podpiszę się właśnie, zapomniałam, no.
Aniu, się.
Idź, bo dyplomu nie dostaniesz.
Jest, ale to nic, są jeszcze tylko.
Jest, ładnie. Aniu, gratuluję, gratuluję. Bardzo proszę, dyplom na pamiątkę.
Zosia P.
To może być zupełnie, bo to jest wielka.
No właśnie, tak, tak.
To jest
Ja też mam kolejny super.
To już nie.
Nic, to nie jest dobrze.
Wikusiu, gratuluję. Proszę, dyplom na pamiątkę, żebyś mógł pokazać go.
Mamy taki zamek.
Bartusiu, również gratuluję. Proszę bardzo.
Poczekaj, Adasiu, bo założymy, o, czapeczkę, żeby była.
Adaś też, tak.
Można tym się
O,
Adasiu,
bawić.
i kto ma?
gratuluję. Jesteś wspaniałym przedszkolakiem też, proszę bardzo.
Trzeba pilnować, żeby nikt nie ukradł.
Marcelek.
I proszę.
A, Wiktoria, Wikusiu, gratuluję. Podaj rączkę, proszę bardzo. Tak, masz piękny dyplom.
A i Marcelek nie ma wpisane daty. Więc to nic, piszemy.
Aha, no to też dopiszemy. Gratuluję, Marcelku, gratuluję. I oto twój dyplom na pamiątkę.
I jeszcze raz dla Was brawa, brawo! No ślicznie wyglądacie.
Bardzo ładnie.
Słuchajcie, to teraz ustawimy się do zdjęcia.
Ale jak was dużo wyszło, prawda?